Cześć, witam bardzo serdecznie. Dawno nie było żadnego nagrywanka z tej strony Konti. Pierwsza sprawa, chciałem się pochwalić nową matą, która mi przyszła. Jest bardzo fajna, podoba mi się. No i dzisiaj będziemy sobie otwierać Lorcanę, bo dawno nie było. Zamówiłem sobie 5 boosterków. Tak więc zobaczymy, czy będzie chociaż jedna legendarka, bo na nic więcej nie nastawiam się. Tak więc nie przechodząc, nie przedłużając, przechodzimy do otwieranka. Dawno nie było. Do jakiegoś czasu stwierdziłem, że na razie nie będę kupował, bo to, co mi powpadało, nie chce się sprzedać, więc no, powolutku, do przodu. Jak się coś uda sprzedać, to pewnie coś więcej się też kupi. Zobaczymy. Tak więc lecimy. Mamy Gizmosita, Milo Touch, Jetsam Magic Broom, Gramatala, Orville. Spróbuję sobie to posortować raz rzadkościami. Nani, Sumerian Talisman, pierwszy, Captain Hook's Rapier, pierwsza RK The Bare Necessities, druga RK Gustav the Giant i Holo mamy Dalmatian Puppy Komonika. Także pierwszy booster pusty, nawet żadnego super rare'a nie było. Mówię, no liczę, że może jedna legendarka chociaż będzie. Nie liczę na to, że wypadnie też jakaś ultra giga cox, jakby to powiedzieć. Ale może coś wypadnie, nie? Razul, Jim Hawkins, Jetsam ponownie, Magic Carpet, Louis, Hill, What Has Been Hurt, Prince John, Wendy Darling, Little John. Pierwsza RK to jest The Queen's Castle. O, to jest akurat grywalna RK, z tego co kojarzę, to ona coś koło chyba 3 euro chodzi nawet, czyli plus minus powiedzmy jakieś 8, 10, może 12 zł, także to jest grywalna RK. Następnie mamy Madame Meduse, ją już też posiadam chyba, ale nie jestem pewien. I na ostatnim slocie mamy Gustav the Giant w wersji Holo RK, także RK Holo nie jest źle, ale ten zameczek, tak jak mówię, to jest dość chodliwa RK, bo ona coś, nie wiem, z 10 zł kosztuje, może nawet więcej. Ciężko dokładnie stwierdzić. Także no, można to uznać jako jakiś tam częściowy drop nawet, bo czemu by nie. Tu jest właśnie fajne, że dużo zależy też od tego, co jest grywalne, a co nie. I czasem właśnie RK może być warta więcej niż legendarka nawet, bo są takie słabe legendarki, które są nic nie warte, poza tym, że są legendarkami. A właśnie takie Queen's Castle jest całkiem spoko. Robin Hood, Kakamora, I Will Find My Way, Magic Broom kolejny, Louis, Kida, Kid Cloud Kicker, za 6 to jakiś taki wielki, Robin's Bow, a, zjeżdżają te karty, uciekają. Jafar, jego już chyba mam, ale nie jestem pewien. Pierwsza RK Morph, o, to też jest grywalna RK, ona jest też warta z jakieś 8 zł mniej więcej, plus minus koło 2 euro. Jest też spoko. Simba, super rare. Ten Simba nie wiem, czy jest grany i czy coś jest warty. I mamy Wildcat Rancha jako Uncommon Holo.
I zostały mi jeszcze dwie paczki. Zauważyłem, że drop rate ogólnie jest no ciężko, ciężko tu coś fajnego złapać. Ludzie booster boxy otwierają i czasem mają po 3-4 legendy, już nie mówiąc o jakichś enchanted kartach, więc drop rate jest niski, jeżeli chodzi o Lorcanę. Baboom! Jim Hawkins. Ja przy okazji chcę sobie zebrać też jakoś tam w miarę ten secik, bo zacząłem go też zbierać jakby, więc fajnie było, jak wpadają karty, których nie mam. Airfoil tego nie kojarzę, żebym miał. Kolejny Magic Carpet, Maid Marian, Pitch z Dalmatyńczyków, Wildcat Ranch, tym razem w wersji zwykłej, Genie, Maui, pierwsza R-ka John Silver, druga R-ka Wendy Darling jako Super Rare i na ostatnim slocie Patch. Commonik, czyli tu nawet przed chwilą tego patcha miałem, tym razem w wersji holo. I ostatnia paczka, no żadnej legendy, no teoretycznie 1 na 4 wypada, więc jak tu nie będzie, to będzie kiepsko. W sensie średnia statystyczna nie będzie zachowana, jeżeli tu nie będzie legendarki żadnej. Nawet takiej zwykłej, nic wiele nie wartej, aczkolwiek nie pogardziłbym Robin Hoodem. Minnie Mouse, Moana, Kabi, albo tym Mickey Mouse Trumpeterem. Diablo, Pluto, Mr. Snoops, Montui, Motunui. Lokacja, kolejny Robin's Bow, no to jest spoko pod jakiś tam item build, item deck pod Robin Hoody. Kolejny Jafar, pierwsza R-ka, and then came along Zeus, or maybe and then along came Zeus. Sorcerer's Hat, już chyba za trzeci i ostatnia karta Webby Vanderquack jako komonik holograficzny. Jej chyba nie mam. No i to by było na tyle. Czyli reasumując, dwie w miarę fajne erki w postaci Morpha i Queen's Castle. Mam tego Queen's Castle'a w wersji holo, z tego co pamiętam. I z super rare'ów to chyba te karty nie są za wiele warte. Może Simba, nie jestem pewien. Ta Madame Meduza, ona jest, jak jest chyba holograficzna, to jest coś więcej warta. No i z holo commonów, uncommonów jedna R-ka w postaci Gustav the Giant, więc te holo raczej nic nie warte, tak więc można rzec, że kiepsko. No, może jeden booster się z tego zwrócił, z tych dwóch erek właśnie, z Morpha i z Queen's Castle'a, także mogło być lepiej, mogło być gorzej. Chyba ostatni ten mój gift set był nawet jeszcze bardziej pusty, bo chyba nic kompletnie ciekawego nie wpadło. Także do zobaczenia w kolejnych materiałach. Widzimy się na streamach, widzimy się oczywiście też w innych filmach, nie tylko związanych z karcioszkami. No i zapraszam na media społecznościowe. Wszystkie linki macie w opisie filmu. Tyle. Do zobaczenia. Hej.